Komu, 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 komu? Ja...
I'm breaking in and shaping up, then checking out on the prison bus. This is it, the apocalypse. Whoa.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, cześć, cześć, boom, headshot, rozpierdolę w tele, witam na kanale Patryk Rojewski, Roj-Playing Games, oczywiście Far Cry cztery, cztery. Patryk Rojewski, Roj-Playing Games, witam serdecznie. Far Cry cztery, Roj-Playing Games, Patryk Ro... G... Odstaw to. <laughs> Kochani, w ogóle nie wiedziałem, gra mnie mile zaskoczyła. Możemy sobie modernizować i ulepszać naszą hacjentę, która pełni formę symbolicznej bazy wypadowej. Nie jest to tania impreza. Nie tylko ona pod kątem wizualnym e, poprawia mm, wszystko, ale też na przykład ozdoby na drzewo można tam znaleźć niewielkie sumy pieniędzy, tak? Zestaw bimbrowniczy, koktajle Mołotowa. Mamy czyste wizualki, jak na przykład oświetlenie wnętrza czy ulepszenie fasady, ale z kolei ołtarz też hajs, a Brzęczyk będzie mieć samolocik, możemy własną zagrodę. Skyrimowo się robi. A dajmy sobie oświetlenie, słuchajcie, zobaczymy jak to wygląda. Oh yeah. Patrzcie, jak klimatycznie się zrobiło. Dobrze, bajery bajerami, ale my atakujemy w dniu dzisiejszym serdecznego Longinusa, który nie grzeszy rozmiarem armaty w gaciach, by móc odblokować sobie atut szybkostrzelny, szybsze przeładowanie. To jest to, co mi się marzy. Gdzie mamy tam do niego najbliżej? Najbliżej mamy tu. Hopsik, hopsik, klopsik. Załadowany, posprzedawany, uzupełniony, uzbrojony po zęby i jak najbardziej gotowy, by siać zamęt i zniszczenie w imię e, krystalicznie czystego zacieszu. Montujemy, wchodzimy. Mordor głosimy. Jakoś tak mnie natchnęło. <laughs> Dobra. Słuchajcie, warto te chwasty, kurde, jednak zrywać, bo dosyć cenne są. Pro... No jakie ty... Nie zabiłem, tylko klik... Tyn, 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 tyn. Mam pa... Mam śmigiełko!
Jedziemy, jedziemy, się będziemy pitolić. Przydałoby się na przykład takie jakieś fajne działka pokładowe sterowane headsetem. Three Tomahawks! Wulkan ready! Nie? Przesadzam! Puszczam wodze wyobraźni. Możliwe. Jestem!
Thank God for Chicagas. You know you're in trouble if it's too quiet.
Śmigiełko, śmi, pa, śmi, panie. Dobra. Aha, Longinus był... Fuck, zmyliliście mnie! Rozkoszne napierdalanie na bębenku. Rawr! Licencji pilota to chyba bym nie otrzymał. Longi, I'm ready.
Even though I walk through the valley of the shadow of death, I fear no evil, for you are with me.
Kapłan Mordor. Psalm dwudziesty trzeci, wers czwarty. Wiedziałem.
Psalms twenty-three, verse four. It is good to see you again, A J. Are you here to do the Lord's work?
Good to meet you too, bro.
I guess so.
I have a confession to make, A J.
Shit.
I fear evil.
No!
Not the evil of other men, for that can be dealt with easily. No, it is the evil within myself that I fear. Do you remember my sins?
Tak, niechcący wymazałeś Australię z mapy.
The terrible business that I spoke of.
You're talking about the diamonds, right?
Yes, and the blood of the Lamb washes away all sins. But in order to gain purity, I must repent and make an act of contrition. There are more of these sins here in Kara, and they must be tracked down.
On zamiast przecinków mógłby przeładowywać broń.
Start by finding a lost sheep. Follow him, and he will lead you to a vault. Bring me what you find within.
I got it.
And he calls his friends and neighbors together and says, Rejoice with me, for I have found my lost sheep.
Gratuluję. Masz super broń w Wormsach, ekstra. Cieszę się, że cieszysz, potrafisz się cieszyć z małych rzeczy. Okej, kochani, serdeczne śmigiełko. Tondo rądko. Oh yeah. A może mogłem użyć czegoś szybszego? Nie, dobrze jest. Nie pytajcie, ile tygodni nie zmieniałem skarpetek. Pan śmigiełko na szczęście dobrze wietrzy. Oż ty w życiu, nie wiem, czy wybrałem sobie w takim razie dobry pojazd.
Tak delikatnie. Okej. Weźmy sobie coś, co pomoże nam w sytuacji, gdy nasz cel niebezpiecznie się oddali. Może nie będzie takiej potrzeby. Gdzie jest przemytnik? Gdzie on jest? Fuck. Tam jest. Dobra. Czy ty w życiu tylko za bardzo nie wiem czym ja mam go śledzić. Dobra, jest samochód. Nie jest za daleko, poradzimy sobie ładnie, będzie nie pierdolić, proszę. I że ta muzyczka, kurwa. Punjabi M C! Punjabi M C było zajebiste. Dobra. <laughs> To nie jest dobra broń w zaistniałej sytuacji. Jak to nie zostałem delikatnie, chciałem wyjechać! Wy gnoje. Jest dobrze, ciutko. Spierdalać. Fuck! Hmm. Na bezpieczną odległość. Dobra. Jedziemy. Nienawidzę takich misji w jakiejkolwiek grze. Po prostu nie cierpię. Mam się trzymać na odpowiednią odległość. Ale nic, kombinujemy. Mam nadzieję, że nie będzie jechał przez trzy lata. <laughs> Bo spotka go serdeczna... Chciałem powiedzieć tarcza, a się zrymowało z przeciwieństwem. Dobra. Wszystko pod kontrolą, nie bredzić mi tu proszę. A. <laughs> Sorry. <laughs> Dobra, chyba jesteśmy na miejscu. No i tu wchodzi ROJSON! Oh yeah!
Lampka prawdy się odezwała znów. Pięknie. Okej. Mamy to. Klucz do sejfu. O! Chyba przyjeżdża komitet powitalny. Frajerstwo. Dobra, chłopcy. Dubstep z granatami. Jeden obrońca diamentu. Mam go. Bynajmniej to nie koniec imprezy. O, już się zbierają ptysie. Będzie wesoło. Dziękuję. Ktoś jeszcze? Słucham. Ja się dopiero rozgrzewam. Nie! Chciałem przeszukać. Się czasem rozkosznie myli. No, ale co? Z głowy chyba, nie? No to fajno. Diament jest. Rozumiem, że muszę uciec poza teren poszukiwań. Panie snajperze! Elegancko. Jep!
Powiedzmy, że miałeś szczęście. Okej. Gdzie mamy odnieść? Gdzie mamy odnieść? A tutaj się skamuflowało żółty pigmencik z odcieniem żółtej dróżki. Niech będzie. Dobra, szybsze przeładowanko, szybsze przeładowanko. Elegancko. Ładnie, ładnie, ładnie. Nikt nas nie goni. Każdy jełop od konfrontacji z Rojem stroni. Boi się gnijących trupów woni. Ciki cik zamiast przecinku. To byłoby zajebiste na lekcjach polskiego. Litwo, Litwo, ojczyzno moja. Dobra. Okej, mamy to. Do szkatułki. Oh yeah. Zajebiście. No i o to chodziło! O to chodziło! Yes, jak najbardziej. Przetestujmy temat na czymś grubszym. No okej. Dla mnie git. Jedziemy dalej. Jedziemy dalej. Kogo tu mamy? Amita. Mm-hmm. Longinus jest tutaj. Dzisiaj Longinus. Jeszcze jedną misyjkę sobie dla niego machniemy. Czemu nie? Czemu nie? To nie ja. <laughs> Czekajcie, czy ja widzę? Dobrze? Czy my tam mamy mojego małego przyjaciela? W którym chętnie pochacharzę? Tu nie wskoczymy? Tu wskoczymy. Oh yeah. Symboliczny Achtung zacieszył. Gdzie by tu sobie... Tu ktoś rozkosznie płynie. Pewnie cywile. <laughs> Może się uda? Jebucik. <laughs> Przeżyli. Jeszcze raz. Wciąga. Tu są jakieś śliczne krówcie. Nie. Inny zwierz.
Oż ty w życiu! Zasłonie, zasłonie są minusowe karne, punkty karne kutasy? Dlaczego? Nie tak to miało wyglądać. <laughs> Dambosy przeatakowałem, nieładnie. Dobra, okej. Longi, gdzie ty się kryjesz, skarbie? Tutaj. <laughs> Ze słoniami to też była beka swojego czasu. Niemiłosierna. Okej. Łoż ty wrzy! Jeszcze mógł być orzeł! Orzeł zawsze przerywa! Kurde. Skończyłem na kill em all. Może coś sobie tutaj ciachnę z tego? Ja wszystko w sumie mam. Longi, braciszku.
A J, if any man has an ear, let him hear.
To była Apokalipsa trzynaście dziewięć. Na bank. Z tego co mogę się pomoże osiem.
Revelation thirteen nine.
A, jednak dziewiątka.
I am preparing my sermons.
Nie wątpię.
It's a lot of sermons.
<laughs>
All mankind will fear. They will proclaim the works of God and wonder what he has done. As for you, there's another lost sheep to track down.
Jest tu gościu jak wyrwany z krypty V trzynaście. Bez kitu.
Locate him, follow him, and bring back what you find.
Yes! Na, na, na rozwalone usta polecam pomadkę. Może lepiej mu tego nie mówić. Okej. Jak daleko jest wskazane miejsce? Niedaleko. Dlatego dzisiaj trochę tych pojazdów się pojawi. Komu wjedziemy w dupę, no? Komu, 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 komu? Ja fuck off! <laughs> Bilardy, bilardy, bilardy. Wyleciał? A jak? Oż ty, nie, jak destroy? Stój z tym dziadem! Oh yeah. <laughs> <laughs> Boże, jak ja dawno na kręglach nie byłem w rzeczywistości. A dzięki grom czuję się ich mistrzem. Nie! Fuck, ale skąd się zbliża? Stam... Stamtąd. Dawaj, daj, dajesz, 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 dajesz. Musimy się gdzieś tutaj ładnie schajdować. Motorówką! O sztylu jasie. To nie będzie proste zadanie. Dobra, szybko na skuter. Ładnie damy radę. <laughs> No co, rozumiem, że następny przemytnik będzie już panem Śmigiełko latał. To dopiero będzie wesołe. Dobra, zbliża się. On mnie, jak, jak przykucnę, słowiański przykuc się liczy? Czy tak na styczek, stryczek, patryczek będzie?
Yeah, sure. Take your time. It's not like I'm carrying anything valuable.
Ładnie. No, no prawie G T A. Jedziemy. Już powinno być ok. Mm. Mm. Pod zasłoną dymną bredni żargonu i mgły. Kurwa, to brzmi jak tomik poezji. Obcy. <laughs> Guys! Wyżej, dwa kliki. O ja. Yeah. Na kozaka. Dobra, mamy to. No i kolejna jaskinia lwa. Pięknie! Bullseye. Nie. Za wysoko. Teraz chyba trafiłem. O.
Prosto w klatę. Ale dla pewności. Teraz chyba okej. Nie. <laughs> Dobra. Jakiś skarbuś. Mm, nice. Pewnie jak wrócę, to połowy dżungli nie będzie. A, myślałem, że fajnego finisherka. Krótkimi seriami, Rojo, spoko! Mam wszystko pod kontrolą. Okej. Pora wrócić. A skrzyneczka z serdecznymi dobrami, rozumiem, że ciut wyżej. O, trochę ich tam idzie. Przygotujmy się na życie. Tak będzie dobrze. Hopcy. Dajcie znać, <laughs> kiedy ucichną jęki. <laughs> Cuba Libre szmaty. Odnoszę wrażenie, że tu już nie miało co się spalić. Ładnie, dobra. Ciężko zbrojny, jak sama nazwa wskazuje, zawsze ma przy sobie jakieś wesołe fanty, także jest dobry. Oh yeah. Here I go again, my heart. Oh. Tak. Oh yeah. Jesteśmy so close. Um. Fuck. Nie mówcie, że mu tego nie oddałem w końcu. Że powrót do bazy to restartuje. Nie. Nie, no jak? Dlaczego? Co zrobiłem źle?
Co jest grane? Przecież było tak fajnie i w ogóle. No tego nie ogarniesz nawet w Google. Dobra, widzimy się na miejscu i wyjaśnimy sobie co nieco z panem Longinusem. Nie wiem, czy to ja dałem y, ciała,
That's a lot of sermons.
All mankind will fear.
czy jest to pewien błąd gry, że to się restartuje i trzeba ganiać z buta, ale coś mi się wydaje, że będę musiał to przejść jeszcze raz prywatnie, a my widzimy, słyszymy, czujemy się już za niedługo przy okazji kolejnego odcinka Far Cry cztery cztery.
They will proclaim the works of God and wonder what he has done. As for you, there is another lost sheep to track down. Locate him, follow him, and bring back what you find.
Serdeczna tarcza, trzymajcie się.